Zamyślenia wielkopostne. Zaprasza siostra Elżbieta Śmieciuch ze Zgromadzenia Sióstr Służek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej.
Przedostatni dzień naszych zamyśleń wracamy do naszego postanowienia zaprzyjaźnienia się z Biblią. Mamy za sobą ponad trzydzieści porcji pokarmu. Ale czy to wystarczy? Czy jesteśmy odżywieni? Pan Jezus po wypełnieniu misji zbawczej pozostawił nam nie tylko swoje ciało i krew w Eucharystii, ale i słowa, skrupulatnie zbierane i spisane przez apostołów i zaniesione całemu światu, także i nam. Słowa te miliony razy głoszone, drukowane, nagrywane, ale zawsze za mało poznane i przemyślane. Aby żyć według Słowa Bożego, trzeba je nieustannie poznawać, wciąż na nowo odkrywać. Wybitny polski pisarz Roman Brandstaetter, Żyd nawrócony na chrześcijaństwo, opowiadał, że kilka dni przed śmiercią dziadek zostawił mu w spadku testament. Tak oto napisał swojemu wnukowi. Będziesz Biblię nieustannie czytał, będziesz ją kochał więcej niż rodziców, więcej niż mnie. Nigdy się z nią nie rozstaniesz. A gdy się zestarzejesz, dojdziesz do przekonania, że wszystkie książki, jakie przeczytałeś w życiu, są tylko nieudolnym komentarzem do tej jedynej księgi. Można podjąć roczny plan czytania Biblii, jeden rozdział dziennie od jej początku. Można raz w tygodniu. Można wybrać jedną z ksiąg. Gdy jestem na łące, potrzebuję ziół. Szukam tylko tych, które mi pomogą. Szukam w Biblii pokarmu, lekarstwa potrzebnego dla siebie. Można modlić się jednym psalmem cały rok, a numer psalmu wybrać stosownie do wieku. Mój psalm od urodzin do urodzin podpowiada mi niezwykłą nowinę, że bez względu na sytuację we mnie i naokoło mam uwielbiać Boga. To jedno zdanie noszę w sercu i ono mnie karmi cały rok. Jeśli chcę od Boga pomocy, a chcę codziennie, to Go uwielbiam. Niesłychane, cytuję. Ci, którzy pragną Twojej pomocy, niech zawsze mówią, Bóg jest wielki.